Dzień dobry. Nazywam się Joanna Frątczak, jestem terapeutą ustawień systemowych. Chciałabym poruszyć dzisiaj temat przerwanego ruchu ku matce. Dosyć często w pracy z klientami wyłania się dynamika związana właśnie z przerwanym ruchem ku mamie. Przyczyną tego przerwanego ruchu jest doświadczenie przeżycia zagrożenia w bardzo wczesnym dzieciństwie. Malutkie dziecko w pełni zależy od mamy i każdą, nawet najkrótszą rozłąkę z mamą przeżywa jako zagrożenie życia. I ogrom tego strachu czasami jest dla tego dziecka nie do wytrzymania. Na przykład dziecko pozostawione przez matkę na początku woła, krzyczy, płacze. Następuje wtedy pełna mobilizacja mająca na celu uratowanie go. Ale jeśli mama nie zwraca uwagi na takie wołanie, nie zjawia się, nie bierze na ręce, nie pociesza, albo co gorsza straszy, że odda czarownicy albo jakiemuś potworowi, to te rezerwy się wyczerpują. Dziecko cichnie, zamiera, zamyka się i przechodzi do reżimu oszczędzania rezerw i takiej obrony. I zaczyna się proces adaptacji do warunków porzucenia. Stopniowo kształtuje się przekonanie, że w życiu można liczyć tylko na siebie. Na poziomie zachowania przejawiać się to będzie jako niechęć do kontaktów i samowystarczalność. Sytuacje, które są związane z przerwanym ruchem do mamy, są bardzo różne. Na przykład dziecko zostało oddzielone, bo przebywało w inkubatorze, czy na przykład ze względu na chorobę dziecka, które było w szpitalu, ale bez mamy. Czasami związane jest to z chorobą mamy, która musi pójść do szpitala, a dziecko pozostaje w domu. Może być to również związane z traumą, którą przeżywa mama, na przykład po stracie bliskich, lub być może jest ona złączona z ciężkimi losami przodków i wtedy nie jest ona zdolna dać swojemu dziecku miłości. Czasami mama wywozi dziecko na krócej na wakacje lub bądź na kilka lat do dziadków na wychowanie. I to też może być zapisane jako trauma, jak przerwany ruch, jeśli dziecko tego nie chce. W dorosłym życiu ten przerwany ruch ku mamie przejawiać się będzie na przykład w kapryśnym sprzeciwianiu się jakimkolwiek propozycjom, w unikaniu bliskości w miłości, w przyjaźni, w pracoholizmie, nieumiejętności przyjmowania od innych prezentów i pomocy, w złości, w podejrzliwości, w sarkazmie, a nawet w depresji.
Tak naprawdę u podstaw tego wszystkiego leży jednak głęboko ukryta bezradność i strach przed samotnością i śmiercią z powodu braku wsparcia mamy. Na poziomie ciała przejawiać się to może na przykład ucieczką w głąb siebie, niezdolnością do skutecznego reagowania w sytuacjach stresowych, nagłymi bólami głowy, mdłościami, atakami gniewu lub obżarstwa, chronicznym zmęczeniem, powierzchniowym, takim płytkim oddechem, skurczami ciała. Na poziomie relacji z innymi mogą powstać problemy ze zbudowaniem długotrwałych, bliskich kontaktów z partnerami. Cierpią również na tym relacje koleżeńskie czy relacje ze współpracownikami w pracy, a kiedy cierpią relacje ze współpracownikami, to również cierpi nasza kariera. Bardzo często też klienci mówią, że czują się jakby nie z tego świata, że ciągle poszukują swojego przeznaczenia, jakiejś swojej prawdy, sensu życia. Łatwiej jest im bujać w obłokach, niż dotknąć tego bólu, którego doświadczyli w dzieciństwie. Tak naprawdę dziecko nie pamięta czasów przerwanej więzi z mamą, ale ciało i podświadomość pamięta. Podczas ustawienia wypływają te uczucia, które do tej pory były nieuświadomione i bardzo silne. Może to być gniew, rozczarowanie, złość, ból, niejednokrotnie jest bardzo dużo łez. Ale powoli przychodzi też zrozumienie, że to wszystko jest po prostu sposobem ochrony przed bardziej głębokimi uczuciami, które są związane z mamą, z bezradnością, smutkiem, strachem czy tęsknotą. Ale doświadczenia zdobyte podczas ustawienia należy też uziemić w codziennej realności. Rozwiązanie tego problemu często trwa dłużej i wymaga naszej pracy. Jest wiele ćwiczeń, które wspomaga ten proces również w domu. Ja tutaj opowiem o jednym, które moim zdaniem jest takie najspokojniejsze i najprzyjemniejsze. Połóż się na łóżku. Ważne, abyś poczuł się spokojnie i bezpiecznie. Weź dużą poduszkę i wyobraź sobie, że to jest mama, a ty jesteś dzieckiem. Możesz przykryć się również kocem i poczuj, jak mama cię tuli, jak patrzy na ciebie, jak się uśmiecha i w 100% jest skupiona na tobie. Oddychaj tym bezpieczeństwem, tym spokojem, tą ciszą, bliskością z mamą. Poczuj ciepło płynące od mamy, ogromną miłość i zaufanie.
Wyobraź sobie, jak mama mówi do ciebie, jak bardzo cię kocha i jak dobrze być razem. I nasyć się nią w pełni. Pozwól sobie, aby to ćwiczenie trwało tyle, ile potrzebujesz. Klienci często mówią, że zasypiają podczas tego ćwiczenia i budzą się z niezwykłym spokojem w sercu. I ja też miałam takie doświadczenia. Czasami na początku, jak w każdym procesie z mamą, mogą pojawić się nieprzyjemne uczucia, z którymi w danym momencie możesz sobie nie poradzić. Wtedy przerwij to ćwiczenie i wróć do niego. Rzadko też przerwana więź z mamą uzdrowi się po jednym ćwiczeniu, dlatego dobrze jest wykonywać je częściej. Warto uzdrowić ten przerwany ruch do mamy. I tutaj nie ma znaczenia, czy mama żyje, czy już nie, czy mamy lat 20, czy 50. Pracujemy tutaj z własnymi emocjami, pracujemy dla siebie. To jest proces, który ma nas uzdrowić. Wtedy ciało się rozluźni, poprawi się zdrowie, pojawi się bliskość w relacjach, pojawi się zaufanie do ludzi, a także sukces w prowadzonych sprawach, radość z życia. Poczujemy spokój, harmonię na co dzień. Poczujemy się tacy pełni i tacy świadomi swojego życia. Naprawdę warto uzdrawiać swoje relacje z mamą, jeżeli mamy taką potrzebę oczywiście. Zapraszam na warsztaty, zapraszam na sesje indywidualne i życzę udanej pracy. Miłego dnia. Do widzenia, do zobaczenia.